Wiecie co, może ten pas jest dla mnie, bo dzisiaj mam taki busz na głowie, że to jest pas dla tych, co mają busz. Jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście i stoimy, wiecie gdzie? Przy samym parlamencie, tak? Parlament jest? No.
<laughs> Po drugiej stronie jest, ale tutaj.
Widzicie? To jest parlament, a Mietek, przez to, że nie jest dużym kamperem, się ładnie zmieścił. Wcale dużo nie wystajemy, jest ok. I nie stoimy na zakazie, bo jest parking. Więc my się pakujemy i potem idziemy zwiedzać. Pozwiedzamy trochę Budapeszt. Mam nadzieję, że możemy tu na nockę zostać i nikt nas stąd nie wyrzuci, bo miejscówka przecudna po prostu. Dobra, ja idę się przebrać, ubrać bluzę, bo mimo że słoneczko świeci, to jest chłodno. Ale najważniejsze, że mamy fajne miejsce w centrum Budapesztu. Kierowniczka wycieczki, nie wiem w ogóle gdzie nas prowadzi, ale ja już nie wiem gdzie jesteśmy. Jakieś uliczki, kamieniczki, żywej duszy nie ma. A o co tu chodzi w ogóle? No to gdzie? To już żeśmy tyle weszli.
No zobacz.
Taki urobek <laughs> i mamy się wracać? Gdzie mamy iść? A gdzie to jest? W ogóle gdzie mamy iść?
No tu mamy iść.
Dobrze, że jestem ogarnięty, bo byśmy musieli schodzić. <laughs> I znowu schody, ona mnie wykończy. Schody na schodach. Mam nadzieję, że chociaż widoki to wynagrodzą, bo ja już płuc nie czuję. Kto nie ma kondycji?
Oj.
Ja już godzinę na ciebie tu czekam. Nie mamy żadnego magnesika nawet z Węgier, bo nigdzie nie było. Może z Budapesztu będziemy mieli chociaż. Wybieraj. No to 3 godziny później.
No nie wiem, ten jest fajny. Albo ten.
Dobra.
To który?
Widzimy się 2 dni później, bo to trochę potrwa. Jakbym mógł, to bym się piwa napił, ale nie mogę, bo dalej jedziemy.
Meduza chciała to kupować tam przy tej baszcie po 3000 forintów, a wujek Michał w sklepie znalazł za 608.
W markecie, no.
Ha? To mówiła, nie, nie kupujemy tam, bo nigdzie nie kupimy. No, a jesteśmy w parku?
No dobrze, miałeś rację, no.
No, więc główka pracuje. Pieniądz, wiecie, musi się trzymać kupy, a nie. Więc zamiast jednej pasty tu, to będziemy mieli tyle tutaj. Więc to jest, możesz powiedzieć, kto jest debeściak?
Ty jesteś.
No właśnie, no.
No.
Czy wzięliśmy browara? Pewnie to jest jakiś węgierski sikacz, ale nie wiem, my nic innego nie widzieliśmy, więc weźmiemy na próbę. Chociaż nie, tego piliśmy, Dechnera piliśmy ostatnio w Hajduszoboszlo, nie? Dobra, weźmiemy, będziemy próbować. Będziemy piwo zagryzać pastą paprykową.
Tak.
Moje polskie cebulactwo dalej wyszło, bo znaleźliśmy sześciopaki, które były jeszcze taniej, chyba po 300 forintów, więc zamiast 6 browarów mamy 12. No i teraz szukamy kampera, bo nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy w tym momencie. Jakieś przejście dla pieszych, gdzie Meduza ogarnie mapę. Tam jest parlament, więc zaraz przez przechodzi przez przejście.
Dobrze, że stanęliśmy koło parlamentu, to mamy chociaż taki punkt docelowy, tak, orientacyjny.
Orientacyjny. Idziemy to wszystko wypakować do Mietka, idziemy w końcu coś zjeść na węgierskiej ziemi, bo w sumie nic jeszcze takiego lokalnego nie jedliśmy, więc no, już jest po 17, a my prawie nic nie jedli dzisiaj.
Tak. No, żadnego obiadku. No właśnie. No.
Ale browary są. Dobra, Mieciu stoi. Chcecie, tutaj trzeba sobie wywalczyć miejsce dla przejścia dla pieszych. To nie tak jak w Polsce. Tu jak się nie wtargnie, to cię nie przepuszczą. Kontrabanda pochowana, proszę bardzo, pasty, nie wiem, czy coś widać, bo jest ciemno. Idziemy z Meduzą w końcu coś wszamać, bo będąc tutaj na Węgrzech już kilka dni, w sumie nie zjedliśmy niczego węgierskiego, nie byliśmy w żadnej takiej węgierskiej knajpie. Oprócz tego jedzenia dziwnego w Hajduszoboszlo, gdzie było więcej paniery niż miecha. Dlatego idziemy coś w końcu w Budapeszcie upolować i plan jest taki, że jemy i będziemy jechać, wracać. Może nawet mamy taki plan, że zatrzymamy się gdzieś na Słowacji i tam się przekimamy. Bo w sumie na Słowacji jeszcze nie spaliśmy, a w sumie w Budapeszcie co chcieliśmy, to zobaczyliśmy. Pewnie jest jeszcze więcej atrakcji, ale już nawet nam się nie chce, bo wiecie, no jesteśmy cały czas w drodze i po prostu te takie punkty, które chcieliśmy odwiedzić, już odwiedziliśmy. Do granicy mamy niecałe 400 km i pewnie nam się dzisiaj by nie udało dojechać, dlatego zobaczymy. No, na razie sobie idziemy coś zjeść, będziemy myśleć jaki plan, jak to u nas, co dalej, to wyjdzie w praniu. Zgadnijcie, kto pije. Ja piję z tej butli z kaczkowym gwintem.
A Meduza ciągnie browara. Cyber Rabbit. Będę spróbować. Zazdro. Ja to mam gulaszyk. Węgierski gulasz. Nie wiem z czym, ale pachnie przepysznie. A Meduza tak zawsze, jak z dzieckiem, nie? Fryty i burger.
Albo kurczak.
Kurczę.
I z frytkami.
Dobra, a ja wam pokażę, jak to znika. Ja skończyłem, a Meduza jeszcze. Będzie szybciej niż wybieranie magnesiku. My już pojedliśmy, idziemy do kampera, ale tam jest jakaś awantura. Idziemy zobaczyć. Chodź, jeszcze zobaczymy. Nie wiem, może dostajemy w pierdziel jeszcze, ale kupa policji. Widzicie, wystarczyło powiedzieć, że już wracamy i Węgrzy się zmobilizowali, robią protest.
Nie chcą nas puścić.
Nie wiem w ogóle, o co chodzi, ale tak coś krzyczą, ale o co chodzi? Nie wiem, po tych transparentach to trudno było cokolwiek ogarnąć. Węgierski to jest zupełnie dla Polaków nie do ogarnięcia. A jeżeli chodzi o jedzonko, to pierwsza klasa. Zostawię wam nawet linka w opisie, gdzie w ogóle byliśmy, gdzie jedliśmy. A jak jesteście ciekawi, ile kosztował ten właśnie chicken burger i mój gulasz po węgiersku, taki prawdziwy, oryginalny, taki naprawdę pikantny, z wodą i z piwkiem, Cyber Rabbit, też takim fajnym IPA, to było tam chyba niecałe 15 tysięcy forintów, na Revolucie wyszło 170 zł, więc chyba taka cena jak na stolicę to, a naprawdę było smaczne, ja się najadłem, mam siłę, żeby jechać dalej.
Taka normalna cena.
Nasz Mietek nie jest taki chyba stary, nie? Gdzie on tam jest? Stoi tam? Stoi. Ale Mietek musi przejść gruntowne mycie, bo z boku jest ok, ale dach... Jeszcze nam ptak narobił. Ale tu to jest masakra, normalnie zielono. Więc już wiecie, dlaczego nie zostajemy tutaj na noc, bo podobno ten ruch to tak chyba przez całą noc. Poza tym spanie w alkowie tu na górze zaraz przy chodniku jakoś tego nie widzimy, więc stwierdziliśmy, że co mieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Zjedliśmy sobie, ja przynajmniej zjadłem węgierski gulasz, bo Meduza...
A ja spróbowałam.
Tak, Meduza spróbowała, powiedziała, że jest dobry, więc machamy parlamentowi, którego widać w tle.
Tak.
Zrobimy sobie jeszcze kawkę na drogę i ruszamy już w kierunku Polski. A czy będziemy spali na Słowacji, czy w Polsce, zobaczymy. Mamy niecałą 19, ponad tam 300, niecałe 400 kilometrów do Polski, więc może dojdziemy już do Polski. Zobaczymy. Więc na razie się wyłączamy i pakujemy się do Mietka.
Tak to można zmywać z takimi widokami.
No namawisz się do tego. Gar kuchni gdzieś do parlamentu na zmywaku węgierskim. Ale tu ciągle jeżdżą samochody. Jeżeli chodzi o spanie tutaj, to chyba to byłby chory pomysł. Znaczy może w nocy jest spokojniej, ale my wystajemy tak 5 centymetrów jakby troszeczkę od drogi. Nie wiem, ja mam takie mieszane uczucie. Jeszcze tutaj stoimy tak w alkowie, że ludzie mogą, nie wiem, papierosy gasić u nas na dachu, więc jedziemy dalej.
No,
No i co? Wyjeżdżamy.
Opuszczamy Budapeszt wieczorową porą. Podobno piękny jest, jak jest podświetlony, no ale nam to nie będzie już dane zobaczyć. Na pewno nie na tym wypadzie. Może jeszcze kiedyś do Budapesztu przyjedziemy, któż to wie. Na razie kierujemy się na granicę węgiersko-słowacką. I musimy wydać jeszcze forinciaki na stacji benzynowej, bo mamy chyba z 60 tysięcy forintów w gotówce, którą tak wozimy.
Bo nic <laughs> nie wydaliśmy, bo zawsze kartą płacimy.
Więc plan jest taki, żeby za nią po prostu zatankować. Będziemy tankować, tankiren! Nie wiem, jak jest po węgiersku tankowanie.
Po węgiersku.
Na pewno jakoś tak, żebym tego nawet nie powtórzył. Jeszcze mamy trochę paliwka, ale wydamy ile się da forintów, a resztę sobie zatrzymamy na kolejny wypadek. Bo i tak mamy 60 tysięcy, to jest jakieś 600 zł. A w Mietku mamy tam ponad 1/4, więc aż tak dużo Mietek nie pije. Więc na bank nam się jeszcze forintów zostanie. Ale do Polski mamy 281 km i dzisiaj pewnie nie uda nam się wjechać, ale w nocy na pewno będziemy już w Polsce. Więc plan jest taki, że lecimy do granicy węgiersko-słowackiej, słowacko-polskiej i w Polsce na jakimś fajnym parkingu Spark for Night kimniemy się, a jutro rano polecimy dalej, ale jeszcze nie do domu. Nie, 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 to co, to nie, bo mamy jutro będziemy mieli czwartek, mamy być w domu w sobotę, więc jeszcze sobie czwartek, piątek na pewno coś wymyślimy i spędzimy ten czas w Polsce już. Tylko pogoda taka zimno się już robi, tam było tak fajnie. No, mogliśmy w Hajduszoboszlo jeszcze zostać ze 2 dni. Ale wakacje tam pojedziemy. Będziemy leżeć przez tydzień i nawet grilla nie zrobiliśmy. W ogóle w tym roku to wam powiem, znaczy ten majówkowy wypad to w ogóle w lodówce, oprócz tego, że nam chleb kupowaliśmy, to mamy praktycznie większość, co przywieźliśmy, to wróci z powrotem. Więc...
No właśnie.
No ale no tak to jest. Na wyjazdach się bierze niby mała lodówka, że dużo się nie weźmie, a będziemy jeszcze w Polsce przez 2 tygodnie jeść. Dziękuję.
Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.
To mówiłem ja.
Do widzenia.
Ja żonie. Piciu, piciu idziemy dać. Mieczysławowi. Chociaż nie był taki jeszcze nie napity. Nie to co ja. A wina mamy tyle, wina mu wlejmy.
A kuku!
Takie 568. Patrzę tą tańszą teraz. Co to jest?
47 litrów, ty. Ja myślałem, że mamy więcej, zdecydowanie. Dobrze nam starczyło.
No właśnie.
Ale 27 tysięcy forintów poszło. No. Tyle pieniędzy. Dobra. Bez koniec muszę być. Pożegnajcie węgierskie dziury, witajcie słowackie. Pozor, pozor! Dobra. Ale jest zimno. Szanowni Państwo, udało się. Plan wykonany. Dojechaliśmy. Jest godzina która? Wpół do pierwszej. Jest wpół do pierwszej. Znaleźliśmy sobie taką miejscóweczkę zaraz przy granicy. Jesteśmy na takiej górce. Tu jest jakiś kościół, tu jest cmentarz, a w ogóle podjazd ma 15 stopni, ale Mietek dał radę. Na jedynce, bo na jedynce. Więc latarnię mamy. Idziemy spać, a jutro będziemy się zastanawiać, co dalej, jaki plan. No na pewno do domu jeszcze nie wracamy, bo po co? Jeszcze mamy 2 dni tak naprawdę wolnego, więc trzeba to wykorzystać. Ale w sumie rano podejmiemy decyzję, to co dalej, gdzie jedziemy. W sumie niedaleko jest Kraków, Zakopane. Ach, no zobaczymy. Na razie to idziemy spać, bo szczerze wam powiem, że jestem zmęczony. Jednak dzisiaj zrobiliśmy ponad 600 kilometrów. A z wami się żegnam już w tym vlogu, więc fajnie, że byliście. Dajcie jakieś łapki w górę, pozdrówcie meduzy i dajcie łapkę za to nasze polaczkowanie, że udało się kupić pastę 4 razy taniej, jak nie więcej. O, się gra się ma.
No.
Trzymajcie się. Oczywiście my żartujemy, więc bez stresu. Ale wiecie, no po co mamy przepłacać w takim miejscu, gdzie można kupić to samo za 1/5 cenę. Trzymajcie się, dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!